Często pary przed startem stymulacji I V F zadają pytanie, jaka jest szansa powodzenia leczenia. Jest to trudne pytanie i nie ma na nie jednoznacznej odpowiedzi, dlatego że każda para jest inna. Odsyłam tutaj pacjentów do kalkulatora S A R T, który na podstawie krótkiego kwestionariusza jest w stanie statystycznie ocenić szanse powodzenia pierwszej, drugiej bądź kolejnej stymulacji I V F-u. Trzeba tutaj uzupełnić podstawowe dane takie jak wiek pacjentki, czy jest problem niepłodności męskiej, dodatkowo czy u pacjentki były, było rozpoznanie zespołu policystycznych jajników, czy są jakieś nieprawidłowości ze strony narządu rodnego, na przykład przegroda jamy macicy, jaka jest wartość A M H u pacjentki. I po no, praktycznie kilku pytaniach para dostaje szacunkowy procentowy wynik szansy powodzenia terapii. Jest to ciekawe narzędzie, odsyłam wszystkich pacjentów tak, aby poszerzyć swoją świadomość, że nie zawsze procedura I V F daje stuprocentową szansę na sukces.